We wtorek 23 kwietnia w sali narad Starostwa Powiatowego w Dzierżoniowie odbyła się kolejna sesja Rady Powiatu Dzierżoniowskiego, która jak zwykle podzielona została na dwie części, uroczystą i roboczą. W tej pierwszej wyłoniono zwycięzców w jubileuszowej 10. edycji Powiatowego Konkursu Kartek Wielkanocnych. W sumie swoje projekty zgłosiło 124 uczestników z całego powiatu, a poziom artystyczny nadesłanych prac był bardzo wysoki.
I miejsce pierwsze Maciej Mielczarek. Czy jest to?
W głównym temacie sesji wystąpił Tomasz Morawiecki, dyrektor Zarządu Dróg Powiatowych w Dzierżoniowie, który omówił zadania realizowane w kierowanej przez siebie jednostce.
W roku bieżącym w tej chwili mamy na biegu dwie duże inwestycje. Jedna to budowa ścieżki pieszo-rowerowej prowadzącej od Niemczy do Arboretum w Wojsławicach. Druga natomiast inwestycja to remont odcinka drogi w miejscowości Jaźwina. Planujemy jeszcze w tym roku przebudowę drogi ponad kilometrowego odcinka w miejscowości Włóki, jednakże jest to uzależnione od uzyskania dofinansowania w ramach Funduszu Dróg Samorządowych. W przyszłym tygodniu podpisujemy również umowę na remont mostu w Piskorzowie, który jest w bardzo złym stanie technicznym. W tej chwili tam wprowadzone jest ograniczenie tonażu do 3,5 tony.
To, co zostało zrobione przez ostatnie trzy kadencje, bo obserwuję tą sytuację od prawie 13 lat, to jest naprawdę wielki postęp i wielki sukces. Niestety trzeba powiedzieć, że wcześniej, specjalnie w sprawie dróg powiatowych wiele się nie działo. Tych kilometrów jest bardzo dużo i oczywiście będziemy to kontynuować. Mało tego, myślimy już o remontach niektórych dróg, oczywiście w perspektywie jakiegoś czasu, które 12-13 lat temu były remontowane, ponieważ no taki to jest cykl, że tak do tych 20 lat, a potem, o czym niektórzy też zapominają, to te drogi trzeba remontować, bo one się zużywają, one są wykorzystywane, jeżdżą autobusy, jeździ tabor ciężarowy, także to koło musi się obrócić i być to wykonywane jeszcze raz. Oczywiście są jeszcze odcinki dróg, które trzeba wyremontować, trzeba przebudować. Tutaj też pozyskujemy środki z zewnątrz, pozyskujemy środki z Funduszu Dróg Samorządowych, składamy wnioski, robimy projekty. Drogi są jednym z najważniejszych elementów, które powiat ma realizować. Podejście do ruchu rowerowego, do ruchu pieszego jest zupełnie inne niż było lat 20 temu. Jest to ważny element komunikacji, ważny element rekreacji. Robimy to oczywiście, jeżeli można, w pasie drogi powiatowej. Natomiast też uważamy, że trzeba szukać rozwiązań, które, jeżeli jest taka możliwość techniczna, odbiegają, oddalają się od tych dróg.
Też po to, żeby było po pierwsze bezpieczniej, po drugie czasem ładniej, bo te takie ścieżki szłyby w terenach bardziej malowniczych i takie działania będziemy prowadzić. Przygotowujemy taki zarys ścieżek rowerowych na terenie powiatu dzierżoniowskiego, który chcielibyśmy zrobić. Oczywiście też w różnych standardach, bo to niekoniecznie muszą być ścieżki szerokie, 3-metrowe, asfaltowe. One mogą mieć różną nawierzchnię. Chodzi o to, żeby były bezpieczne, oznaczone i dostępne dla tych, którzy chcą tam korzystać z nich.
W trakcie sesji radni rozpatrzyli też projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na 2019 rok oraz wysłuchali sprawozdania przewodniczącego zarządu powiatu z wykonania uchwał Rady i działalności zarządu za okres od ostatniej sesji.